Radośnie poświęcam lęk. 323. Lekcja Kurs Cudów. Radośnie poświęcam lęk. Oto jedynie poświęcenie, o które prosisz swego umiłowanego Syna. Prosisz go, by zrezygnował z wszelkiego cierpienia, wszelkiego poczucia straty i smutku, wszelkiego niepokoju i wątpliwości i swobodnie pozwolił, by do jego świadomości napłynęła Twoja miłość, uzdrawiając go z bólu i dając mu Twoją własną, wieczną radość. Oto poświęcenie, o które mnie prosisz, a które chętnie czynię. Jedyny koszt przywrócenia mi Twojej pamięci dla zbawienia świata. Kiedy zaś spłacamy dług, który jesteśmy winni prawdzie, dług, który jest po prostu pozwoleniem na odejście tego, czym oszukiwaliśmy siebie samych i wizerunków, które fałszywie czciliśmy, prawda powraca do nas w całości i w radości. Nie jesteśmy już dłużej oszukiwani. Miłość powróciła teraz do naszej świadomości i znów trwamy w pokoju, ponieważ lęk minął i jedynie miłość pozostaje. Radośnie poświęcam lęk. Jeszcze raz powtórzę modlitwę. Oto jedyne poświęcenie, o które prosisz swego umiłowanego Syna. Prosisz go, by zrezygnował z wszelkiego cierpienia, wszelkiego poczucia straty i smutku, wszelkiego niepokoju i wątpliwości i swobodnie pozwolił, by do jego świadomości napłynęła Twoja miłość, uzdrawiając go z bólu i dając mu Twoją własną wieczną radość. Oto poświęcenie, o które mnie prosisz, a które chętnie czynię. Jedyny koszt przywrócenia mi Twojej pamięci dla zbawienia świata. Do zobaczenia.